Kościół katolicki przez swoją zawartość wiary i zasad moralnych jest ożywczym tętnem bijącym w sercach Polaków. Kardynał Stefan Wyszyński, dwudziestego drugiego sierpnia. Witamy Was, moi drodzy, w kolejnym nowym tygodniu i wspólnie z moją wspaniałą żoną Bogusią dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie.
Co robi grzech śmiertelny, ojcze?
Grzech śmiertelny zabija mnie w sanktuarium duszy człowieka, który zgrzeszył. Jeśli trwa w grzechu, jestem w jego duszy martwy i jego dusza jest martwa. Jest to taki stan, jak było po mojej śmierci na krzyżu, bo istotnie, krzyżując mnie w sobie, krzyżujesz swoją duszę. Ale dokąd jest na świecie? Nie można i nie ma możliwości zmartwychwstania duszy przez pojednanie ze mną. Gdy mnie zapragnie, wówczas zmartwychwstanę w jego duszy i ocalę go dla życia wiecznego. Ocalenie może przynieść czyjąś modlitwa lub ofiara, bo spowoduje, że zdąży pomyśleć o mnie i zapragnąć mnie, zanim stąd będzie zabrany. Dusza żyje dzięki miłości. Gdy odrzuca miłość, jest w stanie umierania w lęku i cierpieniu. Po odejściu z tego świata dusza zna prawdę i ma pełną świadomość swego stanu. Czyściec jest cierpieniem spowodowanym znajomością swego stanu i Boga z nadzieją powrotu do Niego. Piekło jest taką znajomością bez tej nadziei. Z Psalmu dziewięćdziesiątego siódmego.
Góry topnieją jak wosk przed obliczem Pana, przed obliczem Władcy wszystkiej ziemi. Niebiosa głoszą Jego sprawiedliwość, a wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Niech się zawstydzą wszyscy, którzy czczą posągi i chlubią się bożkami. Wszyscy bogowie niech mu hołd oddają.
Kropka. Pozdrawiamy serdecznie, dobrego poniedziałku. Z Panem Bogiem, siemanko, ciao, ciao. Przemek Marny Pyłek.
Bogusia.
Cześć.